W Karpaczu u podnóży Śnieżki jest przytulny pensjonat, w którym wszystkie pokoje są klasy deluxe. Świadczone usługi nastawione są głównie na regenerację sił, a atmosfera służy ukojeniu i wyciszeniu. Bo tutejsi pensjonariusze tego właśnie najbardziej potrzebują.
Są psiunie, kurde, praktycznie z całej Polski. Z najdalszego kątka Polski. 900 kilometrów wieźli ją. Maleńką, kurde, Amisię. Agro jest z Tomaszowa Mazowieckiego. Mondo jest radomskie. To jest ich ostatnia droga ze mną, dlatego Staruszkowo. Dom starców dla starych psów, które mają dożyć godnie swojej starości. To jest nasza jadalnia, pokój gościnny, gdzie witamy wszystkich gości, jak przyjeżdżają w odwiedziny do Staruszkowa. I tutaj przy kominku sobie siedzimy, pogadamy, psiaki przychodzą się poznać, przywitać. No i tutaj, kurde, dyskutujemy, tutaj się śmiejemy, tu się bawimy z psami. To był pensjonat. Przyjmowaliśmy gości, to sporo gości, dużo, dużo grup, dużo gości indywidualnych, wycieczki, dzieci. Nie narzekałam, bardzo dobrze prosperował. I założeniem tego domu było od samego początku gość w dom, Bóg w dom. Chodź, Mondo, chodź.
Pewnego dnia pewna sytuacja, o której pani Krystyna woli nie mówić i nie pamiętać, całkowicie zmieniła bieg zdarzeń.
Był moment, że ktoś mi bardzo, bardzo dokuczył. Bardzo. Mnie bardzo mocno zranił. Ludzie mnie zawiedli to bardzo. I to mnie dobiło. To mnie dobiło, powiedziałam, w imię czego? Mówię, w tym wieku, po zawale z cukrzycą, dlaczego mam się szarpać? A tutaj u góry mieszkają staruszki, które już źle się poruszają, są chore i potrzebują więcej spokoju i swojego własnego miejsca. Furteczka jest po to, żeby ją za każdym razem zamykać, a ten, bo niewidome pieski nie wyczują oporu i może któryś spaść ze schodów. To tylko dla ich bezpieczeństwa. Nie? O, a moje skarby już na mnie czekają. Co? A tutaj mamy pokój z najpiękniejszym widokiem na góry, w którym jak widać śpią w tej chwili 4, czasami 5, czasami 6, w zależności jaki kto ma humor danego dnia.
I nagle, kurde, podjęłam decyzję. Tyle miejsca, tyle możliwości. Ma stać pusty ten dom i tylko kosztować, jak można go... Nareszcie, kurde, mam możliwość, kurde, pomóc tym zwierzętom. Mówię, jest tyle tych starowinek odrzuconych, zniszczonych, okaleczonych. Mówię, tym trzeba dać dom. Jeden za drugim, jeden za drugim. Gdzie znalazłam w internecie jakąś bidę? Pierwsza się zgłaszałam. Monduś. Mondusia, kurde, wspaniały pan, kurde, w pijackim amoku wypalił mu oczy papierosem. No, nie pozbawił psa wzroku. On jest bezbronny, bezradny. Jeszcze ma tyle radości życia w sobie i tyle chęci życia. I to, że oczka mu odebrali, to jeszcze nie znaczy, że, kurde, że to koniec życia, prawda? No. Kurde, tutaj Klikuś ma swój osobny, osobisty pokój. Z tego względu, że jest psem, który był bardzo mocno gryziony przez inne psy i nie akceptuje innych psów. No nie? Dlatego jest głuchy. Z krakowskiego schroniska, kurde, odebrany, nieadopcyjny pies określony, 10 lat czekał na dom. Jest między nami niesamowita więź. Kurde, rozumiemy się gestami. A on beze mnie nigdzie nie pójdzie. To jest jego dom. On jest tu w domu. Po tylu latach psina, kurde, wie, że ma dom. Troszkę na oczka teraz mi choruje, ale kropelki i maście, i kropelki i maście. No chodźcie, będziemy podawać tableteczki. Proszę, Aramisku, proszę. O tak. I jeszcze Raj musi dostać. Tu mama. Ej, nie jedz mi ręki, ej. <laughs> No. No, tableteczkę dostałem, tak? Dostałem tableteczkę. 13 puszek muszę tutaj wystawić. Tylko miękka karma. Tu na górze tylko miękka karma, bo większość z nich ma szczątkowe zęby albo w ogóle już nie ma. No chodź, Sonciu. No chodźcie, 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 pani Dani, chodź.
Zaspokojenie wszystkich potrzeb kilkudziesięciu wymagających pensjonariuszy dla jednej osoby jest wyzwaniem.
A ten jecie jak świnioki. No niestety nieraz trzeba 2-3 razy dziennie przejść, sprawdzić, czy nie leżą w mokrym. Zwłaszcza przy staruszkach trzeba być wyjątkowo pedantycznym i każde najmniejsze zabrudzenie usuwać, bo one bardzo szybko mogą dostać infekcji. Poduszki są suche, tu jest sucho. Wampirciu, patrz jak żeś kurde na fajdacu. No, robię to, bo chcę. Chcę, nie przeszkadza mi to, nie wzrusza mnie to. Przy starym człowieku też trzeba podnieść, umyć, zmienić podkłady, prawda, natrzeć. Psina jest taka sama. Idziemy zmienić łóżeczko.
I teraz musimy położyć najpierw tą grubą kołdrę, żeby ci było miękko. O, i teraz przykryjemy to kocykiem, żeby się nie odparzył. Zresztą tym psom odebrano wszystko. Miłość, dom, ciepło, miskę i co najbardziej nieuczciwe i straszne, godność. Proszę bardzo, tak? No, śliczny, połóż się ładnie. Wzrok mi słabnie, no nie? Na tego i czasami nie dowidzę, nie mogę coś przeczytać, ale umiem sobie z tym radzić. Jest jak jest. Kurde. Jestem chora, kurde, muszę umieć z tym żyć. Kurde. I ja żyję z tym. Następne pranie trzeba wyjąć, przerzucić do suszarki. Jasne, że mam dni, mam doła, jakieś punkty załamania czy coś, ale to mi nie przeszkadza w tym, żeby wykonać swoje to, co muszę. Nie? A często jest, jak pani siądzie i płacze, że podejdą i przytulą się, wyliżą łzy, wtulają się w kolana i patrzą tymi biednymi oczkami, kurde, pani, co się stało? Jakby chciały się zapytać, jak ci pomóc? No. O. I już. Jem, śpię, kurde, umyta chodzę. Dlatego ileż można o siebie dbać? To jest egoizm, kurde. Dlatego pudry, szminki, dlatego po kiego diabła? Kurde. Wymyj się, żebyś nie śmierdziała, kurde, na tego zjedz, co masz, kurde. Nie musisz, kurde, krewetek, łososiów, nie wiadomo czego jeść. Na ten. Po co? Czy ja muszę mieć codziennie nowe ciuchy, modne ciuchy? Nie. Mi wystarczą, kurde, jak ktoś mi podaruje stare dresy, starą bluzę, bo przy nich nie mogę, kurde, i tak chodzić, kurde, wiesz, w atłasach. No. A tutaj mamy, o, katastrofę. O. Chodźcie, dzieci, idziemy do kuchni. Idziemy zobaczyć, kurde, co Mariolcia wam dzisiaj gotuje dobrego. O, no chodźcie, kurde, jakie dzisiaj będą pyszności. A ten...
Zrobimy wątrobę z makaronem, bo wczoraj nie miały gotowanego, to dzisiaj mogą dostać gotowane.
No, na tego. No, na tego. Bardzo dobrze. Makaronu schodzi 3-4 kilo, a wątroby 10 do 15 kilo. Na 30 psów na jeden posiłek. A Mariola to jest moja sąsiadka, która mieszka parking dalej. A ten i taka, kurde, odwieczna, kurde, pomocnica. Cześć, dziewuchy, cześć, cześć, ojej.
Pani Krystyna nie ma fundacji ani dotacji, więc życzliwość innych jest dla niej bezcenna.
Iza i Aneta mieszkają kilkadziesiąt kilometrów od Karpacza. Dowiedziały się o Staruszkowie z internetu i od kilku tygodni po prostu pomagają.
Patrzcie dzieci, kurde, ile kurde prezentów, kurde. Tak jest, kurde, tak jest. Pierwsze co, kurde, do tego sprawdzić, co dla was, no nie? No.
Tym razem mamy ze szkoły.
<laughs>
To jest od Huberta ze szkoły, bo dzieci pozbierały. To tak, ta część jest ze szkoły, jeszcze z jednej szkoły
Aha, kurde, super, kurde, fajnie, kurde. No,
Tak,
będziemy mieć, ale to musimy się
no,
mamy ze szkoły właśnie, porozwieszałyśmy plakaty i porobiłyśmy akcje i po prostu
umówić, żeby przyjechać z liceum.
no, no.
dzieciaki przynoszą, także to jest super, bo fajnie, że w ogóle jest taki odzew, nie?
Super, kurde. No.
Tak, po troszku
Tak.
Oj, to bardzo dobrze, kurde, bo wiecie, że te potrzeby są, kurde, no.
dzieci przynoszą, ale tak z czasem będzie coraz więcej.
Tak, przy takiej ilości zwierząt to wiadomo.
Teraz mi się, kurde, kończą, kurde, leki mi się kończą, kurde, znowu muszę, kurde, gdzieś organizować, no nie?
Aha.
Wzięłam te, co są najbardziej
Już drukowanymi literami, wiesz.
No i będę mówić, powtarzać,
potrzebne, no nie?
Tak.
nie?
Dlatego.
Dobra. To jest na co?
To są na serce. No najważniejsze, mokra karma, kurde, puszki, batony,
Puszki, batony, prawda? Też się batony
Głównie.
no, dlatego.
sprawdzają.
Mhm. Makarony,
Makaron, ryż, koce, legowiska, no, ręczniki,
ręczniki,
Mhm.
no nie,
prześcieradła.
Ręczniki.
płyny do podłóg, do mycia
O, właśnie, tak.
Właśnie.
podłóg, papierowe ręczniki.
To tego też brakuje.
Kochany mój, moje słoneczko, tak? Bądź.
Jest jeszcze jeden pokój, bodaj najważniejszy w Staruszkowie.
Tutaj jest tak zwana kwarantanna. Kwarantanna, izolatka, pokój chorych. Tutaj mamy wszystko, co potrzeba. Lekarstwa, nie lekarstwa, środki, bandaże. Jeżeli są już w ciężkim stanie, wiem, że się zbliżają do końca, dlatego to śpię razem z nimi. No nie tak, że jestem praktycznie 24 na dobę z nimi. Nie pozwolę żadnemu psu odejść beze mnie. Nie może odejść beze mnie. Do końca musi słyszeć mój głos, być przytulony, głaskany, żeby się nie bał, żeby spokojnie i cichutko odchodził. Nie, to jest bardzo ważne, zwłaszcza dla psiny, który przeszedł w życiu już masę krzywdy. To jest dla niego bardzo ważne, że żegna go ktoś, kto go kocha. Stworzyłam po to Staruszkowo, żeby je odprowadzić tą ostatnią drogę. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś mnie będzie tak odprowadzał za tęczowy most do moich psów. I tam będziemy wtedy wszyscy młodzi, zdrowi, szczęśliwi.